Siemaneczko, siemaneczko wszystkim, z tej strony Sniki, zapraszam was do kolejnego odcinka Arenkowania. Grałem z Djallim, mam nadzieję, że mu wszystko będzie działać i wszystko będzie w porządku. Dostaliśmy frakcję twierdza, zagramy na twierdzę Loch, na frakcję Loch znaczy się. No cóż, zobaczmy, jak to się da, czekajcie, monitor sobie trochę cofnę, bo on za blisko. Na razie wszystko działa, więc jest w porządku, więc jest super i mam nadzieję, że tak zostanie. No cóż, cóż wam mogę powiedzieć, fajnie, że wpadliście, zostawcie łapeczki, suby, komentarze, zagłosujcie w ankiecie odnośnie jednostki drugiego poziomu, znajdziecie ją oczywiście w opisie. Gramy na Ilaję, która chyba zaczyna, pamiętam z czym już dokładnie, nie będę się tutaj jakoś rozwodził, specjalista drugiego poziomu, ona coś ma chyba z destrem na starcie, mamy rozbicie zniszczenia, mamy urgatkę, która odbicie zaklęć posiada, czyli w sumie mrok jako tako nie będzie nam aż tak groźny. Jako tako z tego co widzę, widzę zajebistą żółtą ścieżkę. Bardzo przyjemną żółtą ścieżkę widzę. Ogromnie fajną i szczerze powiedziawszy nie ma tutaj innej ścieżki wartej uwagi. No już po prostu <laughs> mogę wam to z góry powiedzieć, że po prostu nie ma. No sprawdzę, czy się jeszcze nagrywa. Jest super. No i cóż, zew krwi, słowo wodza, gniew hordy, raczej tak średnio. Raczej tak średnio bym powiedział zestawik tych. Ten i ten, bo to są zawsze te same, ale gniewik tak. Wolałbym bitewne czy coś, żeby wbić. Czy ja lotny chcę w takim razie? No mimo wszystko nie, czy ja chcę rozbicie zniszczenia. Czekajcie, coś ciekawego z rozbiciem zniszczenia, tak szczerze powiedziawszy, na jakieś tam rzeczy, żeby zagrać, może wypróbować, może rozbicie. Kurwa, to jest aż takie drogie? To jest aż tak drogie? Ale szczerze, to bym sobie to zrobił, tak w sumie dla testu trochę. No czemu by tak po prostu tego nie zrobić? Bo czemuż by nie? Już nie pamiętam, co tam trzeba było, bo ja tak jestem jakoś mega, mega zajebisty w tym. Mega, mega w pamięci już jest, nie jest. Zniekształcenie zniszczenia musi być. Okej, musi być siła ponad magią. Okej, co tu jeszcze do tego musi być? Strasznie to jest drogie, to mi się trochę nie podoba. Nie wiem, czy to w ogóle nie będzie zmienione. Potężny cios jest jeszcze potrzebny. No średnio to wygląda, wam powiem szczerze, żeby aż tego tyle było potrzebne. No ale dobra. Potężny cios. Ekspercki krwawy szał. Obronę powinien sobie zrobić. Pamięć naszej krwi też na pewno, na pewno pójdzie. Lepsze rozbicie.
Witalność tak średnio, wybuch many no niekoniecznie na ten moment, nie, niekoniecznie, witalkę. W sumie ma to sens jako tako. Jest ten ognisty gniew, jest i pamięć naszej krwi, jest i jakiś atak, więc to wygląda w taki sposób. Nie chcę mocniejszego rozbicia tak naprawdę. W zupełności wystarczy, bo chciałbym mieć tylko w taki sposób. Czy ja chcę jeszcze coś z defa? Czy ja chcę tutaj coś z defa, by może trochę zmienić, czy coś takiego, czy tak zostawimy? To nie tak średnio wam powiem jest. Od magii, w sumie unik. Nie, może spróbujemy dostać ochronę i z ochrony 3 defa w sumie. Dobra, no to szczęście weźmiemy sobie. Szczęście. Mi to pasuje ten build w sumie. Bardzo pasuje. Ochronę sobie wezmę z prostego powodu, że chciałbym raczej i tak, no w sumie na taktyce mam ile szybkości? 1, 2, taktyka mi zwiększa w sumie, lepiej mieć niż nie mieć taktyki, szczerze wam powiem. Szczęście żołnierza tak średnio. Odporność bym w sumie chciał, jakby coś się tam złego mogło wydarzyć. Lepsza obrona, do tego odporność, do tego lepszy może atak. Wydaje się być to spoko. Jakbym miał mrok, jakbym miał jakieś przywołanie, jakby miał destro. Się daje, że no morali no nie będzie. Zresztą można podbić sobie tym. Czy ja potrzebuję coś więcej? Not yet. Może na środku jeszcze coś ogarniemy, bo tak naprawdę mam bardzo spoko artefakty. Nie ma tutaj jakoś dużo szczęścia w nich, ale mimo wszystko są spoko i wydają się być naprawdę solidne. I może, że pójdziemy jeszcze po jakiś artefakcik, może nie, może tak, zobaczymy. To jest rozbicie z pasywki jeszcze jest, więc w sumie będzie miał trochę ciężko się ze mną tutaj bić, bo moje staty wyglądają naprawdę bardzo jak bez. Spoko, w szczególności, że mu ini bardzo mocno zbije, do tego przydałoby się płaszcz cienia śmierci, który raczej nie dostaniemy. Zastanawiam się, czy iść w prawo, czy w środek, czy w lewo trochę. Może byśmy coś kupili, no mamy zaoszczędzone te 6000, więc pójdę w lewo. Build jest w miarę okej. Tam w sumie nie chcę nic więcej. Niech tak zostanie, tak jak jest po prostu. Niech po prostu tak zostanie, a nuż trafimy na jakąś fajną, fajną ścieżkę, która nam coś zwiększy. Płaszczyk z moralami. Nie wydaje się być taki naiwny, nie wydaje się być taki w sumie głupi. Buty za 5000, których nie mamy. Mi to odpowiada, buty za 5000.
Obrona plus szczęście jak najbardziej. I atak czy moral? W szczególności, że my tak jakoś morali to tak no nie mamy. A fajnie by było mieć, więc po prostu sprzedamy jeden artefakt. W sumie to sprzedajmy. Kupmy sobie ten płaszczyk. Szczerze wam powiem, będzie spoko. Dzięki temu będziemy mieli fajny moral, będziemy mieli fajne szczęście, fajne staty, trochę wiedzorki jest. No ten artefakt no średnio potrzebny, raczej nic nie będziemy wymieniać za poziom, bo szczerze powiedziawszy no jest jak jest, no to nie jest szałowe, to nie jest jakieś overpowered i tak dalej. Ale to jest taki bardzo prosty buildzik oparty na tym rozbiciu zniszczenia, w którym mamy tą opcję z biciem ognistych ogni. Więc no tylko smoczek nie będzie zostało, chyba że weźmie innego. No ale dobra. No ale dobra, no dobra, no nic więcej nie zrobimy, no trzeba się z tym pogodzić po prostu. Trzeba się z tym po prostu pogodzić. Gramy na loch chyba, o ile się tam nie pamiętam, nie mylę. Raczej wątpię, żeby grał to Destro. Ale może zagrać, co nie? No dobra, i tak jest sporo, sporo wszystkiego, tak szczerze powiedziawszy. Nie ma co się bać, nie ma co płakać. Tutaj weźmiemy zostawieniem sideł. Tutaj weźmiemy jednak tego, żeby strzelił na starcie, mimo wszystko. Ja tutaj raczej będę wolnym tempem tam szedł. Nie wiem, nie został. Się boję grać trochę tego tamtego. Tutaj z regeneracją czy z piorunami. Ten wiwerniak z regeneracją może się bardziej w sumie przydać. Chyba że no w sumie zjadka na tego gościa. I tutaj pałkowy czy ten. Wrażliwość na hipnozę, może grać ten szał, ale szał mogę w sumie odbić, nie? Więc szybkości tak dwie tury potrzebuję. No nie wiem, zagramy tego ostrego, a ciebie tutaj, podżegaczek. No ten i tak nie dochodzi, nie? No i tak nie dochodzicie, tak w sumie wszyscy w jedną turę nikt nie dochodzi. Ale ja wam tutaj powiem szczerze, żebym zagrał może bardziej, no mam mniejszą ini, co nie? Mam mniejszą prędkość i tak dalej, no trochę jest on słaby, jest dużo, ogólnie rzadko się go tak średnio opłaca grać. Dobra, weźmiemy tego bardziej agresywnego, może mimo wszystko, mimo wszystko. Próbujemy się w miarę podbić, się tam w miarę podejść. Nie wiem, no to jest spoko, no strasznie to dużo kosztuje, nie? Już tyle rzeczy. Ponad magią w szczególności, która nie średnio nam cokolwiek daje. No ale okej, nie? No nie wiem, no zobaczymy. Dobra, no i tyle się mówi. Plugawiec, nie plugawiec, bo nie chciałem plugawca, lepiej po prostu. Ta jest tutaj, ten jest ekstensywny, dobra. Niech tak będzie, niech się dzieje. Inni mu dość mocno zbijamy. Więc spoko, machin, czy my chcemy.
W sumie to akurat łańcuch jakby miał czy coś takiego, to zawsze może coś zgarnąć i pomóc, więc tak to mniej więcej wygląda. Tak to mniej więcej wygląda. Jest dużo tych odporności, jest dużo wszystkiego. No jak będzie miał dobre przywołanie z dobrą tajemną zbroją, no to może być problem, nie? Może być problem. Mamy czy szczęście, czy morali. Ale jakby zbił mi to szczęście trochę, to jest bardzo prawdopodobne. To coś ich tam jest. Moral. Okej, jest czerwony, jest czerwony, jest czerwony, jest ten. No dobra, czyli jest ofensywnie będzie. Będzie się ze mną bić i mocno się ze mną walić. Oj, niedobrze. To jest Djalli, więc dobry gracz, jakby coś trzeba było, no to wiecie. Bo oczywiście płaskie tereny to jest normalne na tej arenie. 3 moral, 1 szczęście, ile on mi zbija? No nic w sumie. 20 poziom ma, czyli ma bardzo dużo rzeczy. Bardzo dużo rzeczy. No jest to oświecenie, co nie, bo jest inteligencja, może być jakiś mrok, może i być. Czemu takich statów dało dość przeciętnych. No i dobrze, kochaniutcy, dobrze, dobrze, musimy uważać na smoczera. Musimy uważać na smoczera, więc też tak nie chcę za bardzo być od spodu, od początku. No ty i tak jesteś dość w sumie wolny, ale inni mu zbijam jako tako, nie? Inni mu zbijam. Ciebie bym wrzucił w sumie trochę do boku. Ciebie bym wrzucił może tak. To mam gdzieś tu zostawimy może jakoś. Coś, co nieco, może się uda. Lepiej tak przyspieszę, żeby szczelić. Dobra, niech tak będzie. Okej, te nieładnie. Ile co on tam ma? Atak, def, wiadomo, jest kara boska. Ult, ale przypierdolił. Laka dostał, czy co? Nie no, pojebane. No to dobra, no to nie możemy w taki sposób zagrać. Ten mi zrobi wjazd, jest aura. Jest i aura. Dobra, to ja muszę zrobić to jakoś inaczej. A ty i tak nie dochodzisz. I tak nie dochodzisz. Do tego centaura to nie ma sensu nawet przyspieszać, wam powiem szczerze. Nie dochodzimy, no bo on tak to też sobie wziął, jest dyplomacja, bo jest 8 smoków. No nie jest to przyjemne. I nie ma zbite dość przyjemnie, nie? Więc lecimy do przodu, po prostu lecimy do przodu. Nie jakoś, wiecie, nie przesadnie się tym przejmujemy, co on tam dla nas przyszykował. W sumie to bym tobą już podszedł. Tak tobą podejdę, no tego warto by było trochę zostawić. Dwa, ile ty masz ruchu? To powiem, to bez sensu będzie się przyspieszać. Dobra, moral jest.
Dobra, tobą jakiś czar. Raczej może jakiś haste. Kogoś, kto jest bardzo ważny. Lubię tobą być ważnym. Lubię ciebie mieć szybkiego. Też, żeby tak się nie ustawić pod jego zrzucenie jakiegoś tego. Tobą wyciągniemy się do przodu. Okej. Dobra, tą szczelona jest. To szczelona. Okej. Gniewik będzie raczej taki średni trochę wam powiem. Da mi się już z tym zrobić. Robijesz mi tego, dobra, niech tak będzie. Gniewik za 548. No mimo wszystko spoko się to wydaje. Spoko nawet bardzo. Sobie rzucić. Zewy krwi, no raczej mamy moral wysoki, szczęście, więc to nie ma sensu. Woda w tym momencie też nie, potężny blow też nie do końca. No uda mi się prawdopodobnie zablokować. Tam jest suka mocno bije, ale dobra, smok jest zbyt, zbyt niebezpieczny. Dobra, szkoda, że nie wszedł moral. Okej. Ile on ma tam strzał, to tak średnio. Ciebie zbijemy, żebyś nam nie trutkował. Okej. No to obrażenia od ognia są, nie? Jak to nie jest na pełnej, ale on jest dość szybkawy. On jest dość szybkawy. No w sumie nie powinien mieć, znaczy to... Nie wiem, czy on nie ma czegoś do wiecie, nie? Wiecie, o co mi chodzi. Czy on nie ma czegoś, no kurwa, akurat tak się ustawi, że ona mnie na pełnej będzie mogła szczelić. To mi się w ogóle nie podoba, więc w sumie przyspieszymy dzikiego. A tu nie jest na pełnej, jak dzikiego przyspieszę, no to dziki dojdzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No wiadomo, się pewnie ruszy i <laughs> zostawi. <coughs> Ale sam się nie powinien zapierdoszyć. Dobra, super wyszło. Super wyszło. Dobra. On na tyle przyspieszy tego ziomka, żeby on doszedł. No to jest pytanie, nie? No boli strasznie. Dość twardy jest ten ziomek. No tak średnio. Tak średnio w sumie przyspieszyło. Cholera. Dobra, ale przynajmniej jest w miarę okej, w miarę szybko, nie? Dobra, morale. Strasznie <laughs> moraluje. Szczęście, on ma słabą tą ini, nie? Kurde, ale on bije 859, no serio? To jest popierdolony, kurwa. To jest aż popierdolone, no jeszcze moralujesz, nie? No niefajny jesteś. Hejstik, dobra, tam jolo w tego hejsta i tak ty nie dochodzisz.
No nie walnę ciebie w sumie. Jakbym mógł cię fokusnąć trochę teraz. Tamtą wiedźmę z tyłu też bym chciał sobie fokusnąć. To jest wolne, to jest w miarę szybkie, to jest w sumie niebezpieczne. Dość mocno. Nikogo nie walę dwa razy na twarz. Muszę też uważać, żeby sam siebie nie przypierdoszyć. Szczerze wam powiem, to bym... Ta jazda jest dość daleko trochę. Albo tą jazdę to bym zbił piątką tobą, więc bym się ustawił w sumie tu. Dobra. Sunęło go, okej. Nie fajnie, że moralujesz. I tak nic nie zmienia. Posunął mi i nie oddał, nie? No ale dobra. Teraz jak tu się ruszę, jestem trochę w plecy, bo za bardzo nie mam jak tym dojść. A tą babeczką chcę w sumie zbić tego smoka olać. Też nie mogę się tak ustawić. Też nie mogę się za bardzo tak ustawić, bo jak ja się tak ustawię, aż się chore DPS-y bije. Musi mieć coś do zestawu bicia żywiołów, bo to jest naprawdę popierdolone. Się staje, to tobą nie będę mógł ruszyć, to jak to mi oddasz z kontry, nie? A jak tu się ustawię, no to nie mogę się tu ustawić. Dobra. Dobra. Okej. Nie mogę się tu ustawić. Bo nie mogę po prostu, bo dostanę ze smoka. To muszę zabić, po prostu muszę. Dobra. Ja pierdoszę, 4, on musi coś mieć, przecież to jest popierdzielone. Przecież ja mam defa. O Jezus, ale tu się ustawiłem pod ten. No w sumie on mnie z pasywki zbije. Nie no serio, on bije chore, chore obrażenia bije, naprawdę. Popierdolone obrażenia on bije. Wow. Musi coś mieć do zestawu, bo to jest po prostu aż niemożliwe, no. Żeby aż tyle było to obrażeń, wszystko, nie? To jest po prostu wow. Kurwa. No nic to nie zmienia, to w ogóle bez sensu. Szczerze to wszystko jest bez sensu. Wait, to se klikłem. Nie ma opcji, nie ma opcji, nie ma opcji, po prostu za dużo bijesz, no strasznie dużo bijesz. Wait, to se klikłem przez przypadek. Jeszcze cały czas moraluję, a ja tak średnio. Laki to mi weszły jak kible. Jemu to wyszedł lak tu. Nie no, nie ma opcji, no nie ma opcji. Weź tam się zatkaj Spotify z tą reklamą, idź pan w cholerę, nie denerwuj. Nie podoba mi się to, naprawdę.
Pojebane DPS-y, no naprawdę, no nie idzie nic z tym zrobić, no. Damage per second to tak, może nie, ale DPS damage per, co tam. Nie wiem, no co ja sobie mogę, no nie wiem, zablokować jego kurwa bieganie tej pipidówy. Mimo że mam mini to zbite, to chore, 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 po prostu chore. Dobra, niech się sam zabije, KGW. Ach kurwa, nie wyszło w sumie. Czekaj. Tu jakbym walnął? Nie, to bym siebie walnął. W sumie nieistotne to jest tak naprawdę, bo i tak przegrałem. I tak przegrałem. Tak przegrałem, nie? Po prostu, ale mu morale, no po prostu jest niewiarygodne, no. No to jest jeszcze jakbym Destro miał, nie, to beat by był spoko, ale no kurwa to strata ruchu, no. No po prostu się to nie da, no po prostu to się po prostu nie dodaje. Znaczy, może ja bym nie trollował i to zrobił ruch, a nie przez przypadek mi skliknął. Może bym jeszcze w sumie wyciągnął, nie? Ale żebym się zblokował w ogóle i wszystkim zapierdolił, w szczególności tobą, kurwa. Ojej, masz na twarz, wieśniaku. Kontry pozbijane, bo sobie zbiłem XD. Dobra. Mhm. Dobra. Może bym nie odpierdaszał, no to może by coś pykło, nie? Ale dobra, w sumie to nigdzie kontry nie ściągnę już. No w sumie nigdzie. Dobra, zginąłem sobie. Ten przeżył, serio? Dobra. Ej, no nie wiem, może, jakbym nie trollował trochę. Nie, no kurde, no przecież to jest niesamowite, no. No bym miał szybkość czy coś i zmoralowała, nie? Nie, już myślałem, że nie. Rozkładzik dostaję, oczywiście nic nie odbijam, nie mam odporności i sumiejki z tego. Któż by się tego spodziewał? Trzeba było szał jakoś dobijać, stać z tyłu bezpieczniej. Nie ustawiać się aż tak, źle się poustawiałem. I teraz mnie to boli. No oczywiście na jeden laka ma więcej laka ode mnie, no któż by się spodziewał. Pomarudzę sobie, bo to jest po prostu aż niesamowite. Po prostu aż niesamowite. Dobra, bo muszę tego gościa zabić. Ten zginie i tego trutki. Dobra, tamta jest w sumie wolna.
Dobra. Jakbym nie trollował, to bym to wygrał, tak szczerze, bo ta wiwerna jest mega wolna, ile ona ma szybkości? 860. Jezu, serio? Serio? Seriously? Serio? Serio? Jezu, serio? Ja się rozpłaczę za chwilę. Nie, Wik tam nic nie robi, nie? Ale... No super. To ma jeszcze trutkę, nie ma, no. No trudno. Mogę w sumie cios potężny wrzucić. No to... Jakąś kontrę ściągnąć w sumie, tylko nie mam za bardzo z czego. Ale rozkład dostałem na twarz, tak, no oczywiście, że dostałem. Dobra, no, od ciebie się muszę uciec gdzieś bardzo daleko. Się podostawić pod tamtą piptówę. Rozbeczę się za chwilę, nie? Dobra. Teraz się mu wystawiłem trochę. Przesadziłem, trochę strollowałem, za bardzo się przejmowałem tym, że to przegram. Powinien to trochę wolniej zrobić. A bo to rozkład jest. Dobra, raz, dwa, cztery, pewnie na szczycie pełnej. Dobra, GG, bo to nie ma sensu. Dzięki za grę. Nie no, po prostu źle to wyszło trochę. On ma jeden laka, kurwa! Jeden laka, kurwa, ma! To kurwa, nie ma, no kurwa, no! Kurwa jak? No kurwa, tyle obrażeń. No kurwa, jeszcze na laku, kurwa. Który ma jeden lak i miał trzy laki pod rząd. No przecież ja się pierdolnę, kurwa. No po prostu kurwa nie, no kurwa, no nie gram dzisiaj więcej, no kurwa, no nie mogę, no. Zdenerwowałem się w chuj i nie przeklinam, jestem spokojny. Dobra, koniec na dzisiaj, trochę to zlamiłem. Pomysł na builda bym miał spoko, bym miał destro, miał przekichany, ale skąd on tyle obrażeń wziął? O Boże. Oj, fuck. Trzeba było brać tego odpornego, a nie tego słabe usza. Dobrze czułem, że wziąć tego czarnego i spokojniej to podejść. Spokojniej to podejść w sumie z tym wszystkim. Ach, cholera mać. Tak w sumie dużo obrony miałem. Jako tak, udało mi się to ogarnąć. Wow, ale to laczek to mnie zdenerwował pod koniec niesamowicie. No po prostu mnie niesamowicie wkurzył. Dobra, już kończę opowiadanie. Fajnie, że wpadliście, było krótko, intensywnie. No dzięki wam za dzisiejszy odcinek. No i módlcie się, żeby moje zdenerwowanie na przyszłość było po prostu mniejsze, żebym się tak po prostu nie denerwował w takiej sytuacji. Build był trochę spoko, według mnie spoko, wykonanie było średnie.
Za dużo trzeba do tych ognistych ogni na tych orkach, aczkolwiek jakby miał destro ktoś, to macie zajebisty w sumie spoko to jest. Według mnie zawsze to większe obrażenia, bez tego to bym jeszcze mniej bił tak naprawdę. Bo lag i tak mi nie wchodził, moral to tak średnio, ale jemu lag musiał wejść na hydrze. Musiał wejść mu w sumie dość często. Mi się wydaje, że bardziej niż mnie, ale to możecie w sumie sami ocenić i sami zobaczyć. Dobra, trochę spozycjonowałem się źle. Dobra, ja już w sumie będę pamiętał na przyszłość, że wolniej myśleć, nie grać znowu po Jackowemu. Trochę się zdenerwowałem, bo jednak sporo ta kara boska bije i może się trochę z tym zgadzam, że 5% jest za dużo, że ten nerf na 4% będzie dobrą decyzją, bo to było bez przesady. No, a miałem szansę to wygrać i ja zlamiłem zamiast wyczekać go i miał większą i nie przeczekać pierwszą turę. Dobra, nieważne. Dzięki wam, do zobaczenia. Bye, bye.